Witajcie, moi drodzy. Chciałbym poprosić Was o pomoc. Nie pomoc dla mnie, tylko dla potrzebujących ludzi w miejscu odległym od Polski, ale naprawdę potrzebującym pomocy. Najpierw trochę wstępu. Jakiś czas temu, chyba dwa tygodnie temu, przez przypadek całkiem do grona moich znajomych zaprosiłem facebookowych pana Józefa Kielara. Nazwisko wydało mi się znajome, tak się zastanawiałem, czy to przypadkiem nie jest klient, któremu moja firma sprzedała kiedyś odkurzacz Rainbow, jeden z moich pracowników. Napisałem zapytanie, okazało się, że tak pamiętał, nawet pamiętał akwarium, które miałem wtedy w firmie, takie duże siedemset pięćdziesiąt litrów z, z rybami z jeziora Tanganika. Były tylko i wyłącznie pielęgnice z Tanganiki. Teraz już Józef poprosił mnie o pomoc przy akcji, którą, którą organizuję. On jest w tej chwili dziennikarzem. Ja załączę link do, do tej strony, do tej zbiórki. Słuchajcie, zbiera pieniądze na rzecz Syryjczyków i Jemeńczyków. Moi znajomi wiedzą, że ja jestem przeciwny przyjmowaniu uchodźców muzułmańskich w Polsce. Natomiast absolutnie nie jestem przeciwnikiem pomocy tym ludziom tam na miejscu. Uważam to, że to jest o wiele bardziej sensowne. Także dla nich, ponieważ no, nie powinno się wykorzeniać tych ludzi. To jest inny klimat, inna kultura. Myślę, że po prostu trzeba im zapewnić spokój i nowy start życiowy, bo przecież te ich miasta, domy często są zniszczone i to są naprawdę biedni ludzie. Europę szturmują młodzi, w pełni sił fizycznych mężczyźni, natomiast tam rzeczywiście zostały dzieci, kobiety, starcy i, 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 i oni zasługują na to, żeby im pomóc. Po prostu ci, którzy, którzy mogą, powinni takim ludziom pomóc. Ja w tej chwili mam bardzo ciężką sytuację materialną, ale też przyłączam się do zbiórki w takim zakresie, w jakim mogę. Wysyłam tam sto złotych, no więcej po prostu nie mogę, to i tak jest jedna dwudziesta mojego miesięcznego budżetu, ale no po prostu zjem trochę mniej na święta, a ktoś tam może zje troszeczkę więcej. Proszę Was, moi drodzy, termin tej zbiórki mija w Wielkanoc, poniedziałek Wielkano-, wielkanocny. Proszę Was o taki gest, gest solidarności na święta. No, słuchajcie, ile kto może, nie wiem, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści złotych, pięć złotych, słuchajcie. Wyślijcie na konto, które tam będzie podane. Ja załączę link pod niniejszym filmikiem i pomóżmy po prostu tym ludziom. Jeżeli, jeżeli dacie radę, to zamieśćcie tam mm, przy przekazie informację od Adama na przykład, to ja będę wiedział, bo też jestem ciekaw, jaki będzie wydźwięk tej, tej akcji. Postaram się w jakiś sposób tam też Wam zrewanżować. Może Wy kiedyś będziecie w podobnej sytuacji, może trzeba będzie dla Was zrobić taką zbiórkę. Pomóżmy tym ludziom, pomóżmy Józefowi, który robi naprawdę fantastyczną pracę i pokażmy, że jako Polacy jesteśmy solidarni także z, z tymi, którzy naprawdę są słabi, którzy, którzy nie, nie wymuszają tej pomocy, tylko po prostu o nią proszą. Dziękuję Wam z góry.